Początek przygody z jazdą samochodem to dla każdego młodego kierowcy spore wyzwanie. Bardzo ważnym elementem jest poznanie samochodu, którym planujemy pokonywać nasze pierwsze podróże, aby czuć się w nim pewnie i komfortowo. Istotnym elementem jest także wyczucie auta, które możemy nabyć przed domem albo na mniej ruchliwym parkingu.
Pamiętajmy także o całej wiedzy, którą nabyliśmy podczas kursu na prawo jazdy. Jej skuteczna implementacja w codziennych podróżach to bardzo duży krok w stronę bezpiecznego prowadzenia pojazdu. Nie dajmy się zestresować, kierując samochodem. Każdy kierowca kiedyś rozpoczynał swoją przygodę z samodzielną jazdą autem i miał prawo zarówno do nauki, jak i błędów.
Miejmy na uwadze, że doświadczenie oraz pewność siebie wzrastają wraz z kolejnym przejechanym kilometrem, więc nie bójmy się wsiąść za kierownicę oraz prowadzić auta.
Korzystajmy z technologii, która ułatwi nam każdą podróż. W marce Skoda w standardzie w każdym nowym samochodzie otrzymujecie system Lane Assist, który poinformuje Was o niezamierzonej zmianie pasa ruchu, czy system Hill Hold Control, który ułatwi Wam ruszanie na wzniesieniu i zapobiegnie stoczeniu się auta.